Witam Was 11 maja 2025 roku na swoim treningu barków. W tym dniu mam również robić trening ramion, czyli bicepsa z tricepsem. No ale trening barków rozpoczynam od jakiegoś tam czasu, od takiej rozgrzewki barków. Zazwyczaj robię po 15 powtórzeń. To jest trzecia jak gdyby seria. Wcześniej robiłem to naprzemiennie, właśnie w taki sposób, bez żadnego odpoczynku, ale dzisiaj te pierwsze dwie serie robiłem z odpoczynkiem i stwierdziłem, że ten odpoczynek jednak jest wskazany, gdyż ta krew musi zostać być poruszona. To zajmuje trochę czasu, zanim ten mięsień się rozgrzeje i samopoczucie wtedy jest lepsze. Wracając do mojego samopoczucia, to według mnie dzisiaj w nocy kiepsko spałem, to znaczy miałem więcej przerw. Częściej się budziłem, jak gdyby dłużej zasypiałem. No ale mój zegarek pokazał, że sen był wystarczający. No ale moje odczucie było inne. Rano nie robiłem treningu na mięśnie brzucha. Potem trochę dosypiałem i teraz jestem po drugim posiłku. Jest godzina, jak widzicie, 10 po 10 i rozpoczynam trening. No, wagi mi trochę przybyło. Na wadze przed wypróżnieniem 75 kg mi pokazało. No, moi widzowie mówią, że jestem bardziej nabity, sylwetka jak gdyby się zmieniła. No cóż, no, a moje odczucie było takie, jak oglądałem filmik wczorajszy, że mój brzuch był bardziej wywalony. Teraz jak go <laughs> wciągnąłem, to nie jest taki mocno wywalony, no ale Rozpoczynam trening. No mam teraz jak gdyby większe chęci po tych posiłkach. Kilka serii nagram. A na zawodach Pittsburgh Pro Derek Lunsford wygrał. Nick Walker był drugi. Križo to chyba był czwarty. Wyprzedził go chyba Bonac. No to by było tyle. Na razie. Zdecydowałem się pokazać Wam jeszcze jedno takie ćwiczenie rozgrzewkowe. W swoich lustrach widziałem, że te moje barki dobrze się przy tym uwidaczniają, a mnie chodzi właśnie... Och, i <laughs> gumka się urwała, wykańcza się całkowicie. Chodzi mi o ten... Och, i koniec pokazu, bo to już się nie nadaje do niczego. Chodzi mi zwłaszcza o tylny akton lewego barku, aby się potworzyły te powiązania nerwowe i potrafiłbym go odpowiednio napinać, bo na razie nie mam nad nim jak gdyby większej kontroli. I wracając do kontroli nad tym barkiem, wymyśliłem sobie, że będę sobie napinać mięśnie w ten sposób każdego dnia rano. A teraz pierwsza seria. I bez dokładania obciążenia zrobię takich serii jeszcze 4. Nie będę tego nagrywać. Następne ćwiczenie, pierwsza seria. Tym razem jednak staram się mieć ręce wyprostowane w łokciach.
Dołożę 2 kg. Dołożyłem te 2 kg i robię drugą serię, to znaczy pierwszą z tymi 2 kilogramami więcej. Dołożę 2 kg i zrobię jeszcze dwie serie. Nie będę, trzy, ale nie będę nagrywać. Pierwsza seria ostatniego ćwiczenia. Tym razem stojąc. Zrobię takiej serii jeszcze 4, ale nie będę nagrywać. No i na do widzenia ćwiczenie, które sobie wymyśliłem przed chwilą. Sprawdziłem, czy potrafię zrobić chociaż jedno powtórzenie i szło ono ciężko.
I naprawdę było to ciężko. I to jest koniec mojego treningu. Papa. Drugiego treningu nie będę nagrywać, to znaczy ramion i bicepsa. Bicepsa z tricepsem.